Siema, kupiłem w Action y, kamerkę, którą właśnie teraz widzicie. Byłem no ciekawy dosyć tego cudownego dzieła, ponieważ zobaczyłem piękny price tag, że ten sprzęt kosztował piętnaście złotych, więc nie mogłem się po prostu temu oprzeć. Oglądacie ten film w cudownym dwieście czterdzieści p e, i szczerze <laughs> mówiąc, to nic to nie zmienia, bo ta kamerka równie dobrze wygląda na podglądzie w, w O B S-ie. Nawet jak dawałem więcej klatek, jakieś trzydzieści, sześćdziesiąt, to myślę, że ta kamerka, no takie piętnaście F P S-ów gdzieś powiedzmy obsługuje. Więc no, jeśli chcecie mieć bardzo dobrą kamerkę jakość, to na pewno nie korzystajcie z kamerki z Actiona. Ale yy, co mogę ciekawego o niej powiedzieć, to zasłonię paluchem teraz, to ona ma yy, dzyndzelek, że mogę włączyć yy, światło. Czekajcie, tu ma takie pokrętło, widzicie? I właśnie się podświetliłem teraz. I ona daje lampkę. Widzicie? Trochę się podświetliłem. Teraz nie? Teraz tak. Ale to bardziej nas oślepia, niżeli nas y, jakkolwiek oświetla, tak mi się zdaje. Już większe światło daje chyba ekran monitora. Ale no jak chcecie sobie taką zafundować, to, to czemu nie? Ja lubię takie głupie gadżety i mam nadzieję, że wy też. Pozdrawiam!